Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj gramy, yy, tak jak już mówiłem, yy, w Minecraft Survival, misja Zabić Smoka. No i oczywiście dalej mamy tą misję. Yy, dobra. W międzyczasie, słuchajcie, zmieniłem sobie teksturpaka. Możecie napisać, czy wam się podoba, albo w sumie nie. Słuchajcie, przepraszam was za to, za ten początek, ale zmienię sobie jednak na grafa, ponieważ będzie bardziej klimatowo. Dobra, tak jak już mówiłem, nie ruszam się stąd, ale już nam się wszystko przepaliło, więc w sumie możemy się stąd yy, wynosić. Yy, no i teraz yy, pozostaje nam jedynie co zrobić, to wy, wyjść stąd. A i mniej więcej, przepraszam was za to, no ale niestety pobrałem sobie Fullbright, Fullbrighta. Postanowiłem, ponieważ to nie jest żaden cheat, a uważam, że naprawdę mi bardzo pomoże i będzie, myślę, ładniejszy dzięki temu Minecraft. O, akurat uciekliśmy ząbeczkowi. Dobra, mamy noc. Okej. Aha, my jesteśmy jeszcze w tej. Dobra. Mm, to w sumie czemu nie pójść spać? A, tu nie mam łóżka. Dobra, to nieważne. A może tu mam? Nie. A wiem, co zrobię. Tu też on nie ma? A ma tu łóżko. Monster nerwy? Słuchajcie, zestrefujemy tego zębiaczka. Dobra, tu już jeden śpi. No jak nie, jakie monster nerwy? No ty pajacu. A dobra, robi się już w sumie poranek, więc nie będę nic ruszał. Yy, w sumie sobie jeszcze poszukamy yy, tamtego, tutaj, tego domku, ponieważ z tego co podejrzewam, tak, dokładnie. To zamkniemy i zbieramy jeszcze łóżeczka. Wiadomo, że nie zabijemy smoka z łóżeczek. Okej. Ułóżmy sobie je zawczasu, słuchajcie. I dzisiaj nasz plan to znaleźć lawa pulkę i pójść do Netheru. Ponieważ nie będziemy jakoś rozdłużać tej serii, po prostu szukamy jakiegokolwiek, yy, jakiejkolwiek lawa pulki. Dobra, w sumie mogę sobie jeszcze troszeczkę... A nie, mam osiem czanków, to jest git. Dobra. Lecimy sobie tutaj. Okej. No jak na razie nic niestety nie ma, ale nic na to nie poradzimy. Okej. Jak na razie same owieczki. Dobra.
Hmm. Zastanawiam się nad Ocean Stratem, ale myślę, że to chyba nie będzie dobry plan. Chociaż słuchajcie, zastanawiam się, czy czasem nie pójść pod wodę, mm, znaczy nie pod wodę, pod powierzchnię, żeby poszukać lawa pulki, ponieważ to będzie na pewno bardziej szybkie i myślę, że na pewno wam się to bardziej spodoba, bo nie będziecie musieli patrzeć na żadne jakieś słabe rzeczy. Więc w sumie wejdźmy sobie do tego cave'a, zawsze jakieś tam zejście na dół jest. Okej, i możemy w sumie pójść sobie. I teraz musimy niestety, słuchajcie, musicie się troszeczkę nasłuchać. Zwiększamy sobie i słuchamy, nasłuchujemy. Gdzieś jest w pobliżu nas cave. To jest pewne, to na pewno znam. O, akurat żelazo trafiliśmy, to sobie pozbieramy. Dobra. Nie ma żadnego dźwięku. Hmm. O, jakiś cave. W sumie jest ten, już wam mówię, granit, więc gdzieś tu powinien być ten cave. Wy, wy robimy sztuczkę, słuchajcie. O! Proszę bardzo. Widzieliście kiedyś lepszą sztuczkę? To nie są cheaty. Dlaczego to nie są cheaty? Ponieważ e, wykorzystaliśmy zwyczajny bug Minecrafta. Oho! Dobra, słuchajcie, to jeszcze... Y, nawet się tego nie spodziewałem. Mamy pierwsze nasze cztery diaksy. No i jak widzicie, opłaca się <gasps> kopać się. Dobra, tu jest ta lawa pulka, tylko czy nam starczy, czy ona jest odpowiednio duża? Odpowiedź brzmi... Chyba nie. Tu jest raz.
Nie, no chyba starczy, słuchajcie, dobra. A ja już. Okej. Poszło jak ci... O nie, słuchajcie. Jesteśmy o jedną kratkę za nisko. Dobra. Robimy to, słuchajcie. Okej. I tu rozkopujemy. Okej. I... A nie, dobra, tu będziemy mieli nasze ramki. Dobra, jeszcze pod ziemią nigdy nie robiłem, ale myślę, że damy radę. Yy, Okej. Tu jak na razie... A właśnie, mogę przecież ściszyć yy, Minecrafta już. Nie będę wam uszów męczył. Uszów. Nie wiem, czy tak mogę powiedzieć. Chyba nie. Dobra, mam już trzy kratki wysokości. Teraz tylko tu. Dobra, to będzie tu. Okej. Robimy tak. Przepraszam was za tą pepegę, którą teraz właśnie robię, budując ten portal w podziemiach, ale nie nauczyłem się jeszcze robić w takich klitkach portalów, wiecie? I no niestety, no musicie mi to wybaczyć, bo nic wam na to nie poradzę. Hmm, o, proszę bardzo. Okej. Czy my mamy już wysokość odpowiednią? Tak, mamy już odpowiednią wysokość. To teraz w sumie wystarczy zrobić obsa tu. Tu o. Tak? Nie, te kratki powinny być, tak? Słuchajcie, czekajcie. Raz, dwa, trzy. I ta kratka, na tej kratce musi być ops. Okej, dobra. To już w sumie wiem. Już wiem, jak to zrobić.
Dobra. Lecimy po jedno wiadro lawy. O, akurat mamy tutaj. Dobra. I ostatnie źródło lawy. Dobra, i będziemy mieli portal. Tylko słuchajcie, zmienimy trochę. Aha, dobra. To i tak nieważne. Tu jak postawię lawę, to tu szybko wezmę. Dobra. Troszkę zlamiliśmy. Właściwie to nie było zlamienie, to był bug Minecrafta. Co? Jakim cudem, słuchajcie? Ci zdaje, czy ja zrobiłem błąd y, w moich obliczeniach? Nie gadajcie, że jestem aż taką pepegą. Chyba tak mi się zdaje, wiecie? <laughs> Ale dobra. Już trudno, nic na to nie poradzę. O, o, moja lawa. O, dobra. Najgorzej, to te bloki, słuchajcie. To wszystko było za wysoko. Dobra. Pepega level hard. Dobra, mamy nasz, nareszcie. Nareszcie, słuchajcie, mamy nasz portal i teraz zobaczymy, czy nasz seed postanowi być szczęśliwy i czy uda nam się yy, pójść do Netheru dosyć łatwo. Czy będziemy mieli słaby Nether. I uwaga! No, mamy do niczego, słuchajcie, Nether. Znaczy, plusem jest to, że przynajmniej na nas nie spływa jakkolwiek lawa. Ale dobra. Hmm. Gdyby tak się zbudować, słuchajcie, o tak, to na pewno będzie dobry plan. Tak. To będzie zdecydowanie dobry plan. Ale to jest gruby slajmik. Slajmiku, slajmiku, czy zechciałbyś do nas zejść? Otóż odpowiem. Aha, dobra. Czyli mamy grubiutkie slajmiki, słuchajcie. No okej.
Trzeba ostrożnie. Przecież mamy średni nether. Nawet nie, nie powiemy średni. Mamy tragiczny nether. Dobra. Nie ma co. Wracamy i kończymy odcinek. Dobra, w sumie myślę, że odcinek wam się spodobał. Myślę, że odcinek wam się spodobał, bo był całkiem niezły. Jeśli tak, no to możecie zostawić łapkę w górę oraz suba. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Siema!